Witajcie kochani, to Meri
I Mario. I taki mały miksik zdrapeczek. Mamy dzisiaj przygotowaną mega pensję oraz pięćset tysięcy w banku.
w banku. Tak jest, ja mam z numerkiem dwa.
A ja siódemkę.
Zobaczymy, czy, czy one będą dla nas szczęśliwe. Bo nie wiem, myśmy chyba już chwilę tych nie drapali, co?
No mega pensji na pewno. pięćset tysięcy w banku niedawno miało wznowienie.
No tak, no to było wznowienie, no to spróbujemy to wznowienie jeszcze raz. <laughs>
<laughs> Damy mu szansę.
Tak, także kochani, um, ty, ty jedziesz pierwszy.
Tak? No dobra. To bierzemy się za tą mega pensyjkę.
I zobaczymy, co tu się ukrywa.
Dokładnie. Pod siódemeczką mamy tak. Szukać będziemy dwadzieścia sześć, czterdzieści siedem, osiemnastki, trójeczki oraz czterdzieści jeden. Co nam tu dali? Dali nam siedemnastkę, no to oboczkiem zaczynamy.
Hmm, już, już, już się zaczyna.
trzydzieści jeden, mega pensja, dziewiętnastka oboczek z drugiej strony, czterdzieści sześć do tego oboczek, czterdzieści pięć nie nasze, czterdzieści dwa oboczek, piętnastka niestety nie, czwóreczka oboczek, czterdziestka oboczek.
No. I no.
Ile tych oboczków tu nas naciskali? dwanaście nie, piątka nie, dwadzieścia dziewięć również nie. Czte- o, jest czterdzieści siedem, coś będzie.
Hurra! Jest wygrana.
Tyle oboczków i w końcu trafionie.
Jest. Trafienie.
No to już, już jestem spokojniejszy.
<laughs> No to twoja wygrała.
czterdzieści cztery, trzynaście, czterdzieści osiem oboczek, trzydzieści dwa nie ma oraz sześć nie ma. Dobra, co nam tu dali? Pewnie zwrocik.
No.
Pewnie zwrocik, dokładnie, ale to zawsze cieszy.
Ale dobrze, ale... Brawo, Mario. Brawo. Zobaczymy, co to moje pięćset tysięcy w banku da. Czy <laughs> coś da? Numer dwa? Czy coś da? <laughs> Szukamy tak. To są złoto, bank, który mnoży razy dwa.
Złoto i bank. By nam pomnożył. No zobaczymy.
No, zobaczymy. Dobra, to jadę. Coś tu będziemy szukać. Dziewiątki. O, jakieś niskie. Jedynki. Trzydzieści pięć. Dwadzieścia sześć i trzydzieści siedem. Ulala! <laughs> Dobra. Także szukamy. Tutaj to wyżej chyba, tak? Tak.
No, o, dobrze, dobrze.
I co? Obok.
Też zaczynasz oboczkiem.
<laughs> O, dziewiętnaście nie mamy. Trzynaście. Trzydzieści dwa nie ma.
Sześć. <laughs> Kurczę. Fajnie, jak te zera się tu pokazują, ale żeby to była dziewiątka albo jedynka. trzydzieści, trzydzieści osiem, dwadzieścia osiem, osiemnaście, trzydzieści trzy, kurka, dwanaście, siedem,
No nic tu nie chce wpaść, no. <coughs> Ładnie od zera zaczynałaś, ale
dwadzieścia trzy, jedenaście, no i ładnie poszło. Masz chociaż zwrocik, tak? trzydzieści sześć.
akurat tak pomiędzy się wcisnęło.
Ajajaj. I ostatnia linia. Dwójka. <laughs> Hej, zdrapunie. trzydzieści jeden, siedemnaście i ostatnie dwie, kochani. dwadzieścia dwa i dwadzieścia cztery. Czyli moja zdrapeczka jest przegrana. Jest J G. Ale fajnie, ale fajnie, że
Chociaż jedna tutaj coś nam dała, czyli mamy, mamy zwrocik.
Mario ma na pomnożenie.
Tak, coś na pomnożenie jest, zwrocik wpadł, także
No to super, ja się cieszę, że chociaż tobie to wpadło. Czyli mamy dychę na minusie, ale fajnie, fajnie, że ta zdrapeczka dała. No.
coś jest.
I oczywiście ja znowu źle wybrałam, bo były, mówił, którą chcesz, a ja mówię, no dobra, wezmę tą. No i widzicie, wzięłam tą i pusta. <laughs> Dobra.
Jak zawsze przekazę.
Także kochani, czekajcie oczywiście na kolejne odcineczki, bo będą, tak, zobaczymy, jak one będą, jak będą, czy będą szczęśliwe te odcinki kolejne, czy nie.
Będą niebawem. No to się jeszcze okaże.
To się okaże, tak, także oczekujcie nas na kanale w kolejnych odcinkach.
Do zobaczenia wkrótce.
Pozdrawiamy serdecznie. Pa, pa!
Pa!